Witajcie na portalu. Państwo szanowni, Bieszczadnik z Fajką. Jesteśmy na cerkwisku caryńskim. To pozostałości ogrodzenia wkoło cerkwi. No ładne to musiało być, z kamienia. Ale to tyle lat to już tylko zostało takie koło było ogrodzone, pięknie było. To ogrodzenie to jest teraz zrobione. A pięknie położone miejsce, tam dołem rzeczka, z tamtej strony potok. Tutaj takie majestatyczne miejsce. Miejsce takie piękne, piękne miejsce wybrali na cerkiewkę. Oto pozostałości tego ogrodzenia murowanego z kamienia, znaczy układane z kamienia. Cerkiew tutaj było w koło. Koło było grodzone tym kamieniem. Ile to tego kamienia musieli się nawozić. Na pewno było wysoko. Po pas przynajmniej. A to wszystko, o proszę, w koło było grodzone. Prawda? A tu, bo to cerkiewka drewniana była. Chyba stała tutaj w tym miejscu. Bo tutaj wejście było, tak. Tu było wejście. Tak. Chyba tutaj stała cerkiewka. A to tutaj kamień to była kaplica jakaś odpustowa. O, murowana. To była murowana. I to mur... I to pozostałości są właśnie po tym. <clears throat> Tu było wejście. <clears throat> Tak. Tak, tu było wejście. Tam pół okrągło. Tak, no ładne musiało być. Oj, wszystko się rozwala. Tu pozostałości cmentarzu. O, tak, jakiś nagrobek był. Piękne miejsce położone, jakie to duże miejsce. To wszystko było ogrodzone tym kamieniem.